Fajne, fajne. No.
Cześć, kochani, dzisiaj na kanale Martynka i dzisiaj będziemy oglądać cały dom. Mama, tata będzie wybierać meble i tutaj jest cały projekt, jeszcze nie ma kuchni i tu są takie lodówka i piekarnik, to nie nasz, tylko nowy.
Mhm.
I tutaj będzie tak wyglądać. I pokażę wam całą kuchnię tutaj.
Kuchnia.
Jak będzie wyglądać. O tak. Tu będą takie pakety tutaj. A tu chyba będzie lodówka. Tutaj będzie chyba jakieś sejsie. Tylko zobaczcie. Będzie dłuższe.
Ogarnięta.
To moja sypialnia. Będę mogła mieć tutaj malutkie krzesełko. I tutaj trzeba do tego łóżko. Już staro poplanowaliśmy, że będzie łóżko, tutaj będzie telewizor.
Tak.
Ten szary, później będzie nowy.
Mhm.
I tutaj jakiś będzie taka ogromna szafa. Chyba.
Mhm.
Nie, tutaj ogromna szafa.
Dobrze.
Taka, o, taka duża.
Dobra.
Walizki pralki położymy tutaj, na tym miejscu.
Jak? No dobrze.
To jest. A potem położymy tutaj zabawki tutaj.
Mhm.
I mój laptop.
Dobrze.
I tutaj nie, tutaj biurko, tutaj biurko, tutaj tak.
Czyli szczęśliwa? Laluś, szczęśliwa.
Jest bardzo. I zobaczcie, jakie piękne widoki. Korytarz. O, tutaj jest.
Tu będzie szafka. No.
A tutaj są dwa wejścia. Jedna drzwi, a bez drzwi te drzwi.
Też są.
Tutaj mam kluczyki. I tutaj jest...
Może ją szopę teraz. Dzień dobry. Właśnie podpisaliśmy umowę z nowym mieszkaniem. Właśnie pakujemy się. Ogólnie byliśmy spakowani już tydzień temu, ale dzisiaj pakujemy się, dostaliśmy klucze, podpisałam umowę, więc pakujemy się. Powiem Wam, bardzo się cieszę. Się cieszę, że się wyprowadzamy. Właścicielka bardzo miła, sympatyczna pani, więc teraz można się przeprowadzać. Pierwsze co pójdzie Martyny pokój, bo chcę stąd, chcę, żeby tu już wymalować, żeby było czysto, ogarnięte, żeby tu nic nie było. Doprowadzić do ładnego stanu. Ja chociaż jedna.
To chyba taki.
Muszę mieć to udokumentowane.
Hej, ciepoty kochani. Dzisiaj na kanale Martynka. Teraz wszystko będziemy ogarniać.
Trzeba zobaczyć nowe biurko.
No. A tutaj jest babcia.
<laughs>
Tutaj jest pajączka, pamiętacie ten limik? Tutaj ciocia lubiła. A tutaj...
Dzień dobry. Biorę właśnie ostatnie rzeczy stąd. Z Martyna pokoju. Jakieś takie cukierki, co tutaj na parapecie. Kwiatki. I będę go sprzątać. Jestem w Marcina koszulce, bo wszystkie mam na tamtym mieszkaniu już. Więc sami zmontować z moją mamą, z moją siostrą szafę, żeby móc już tam wszystko zrobić. Bo niedługo przyjdzie kuchnia. <clears throat> Więc musimy ogarnąć to. Bo jak my tej szafy nie ogarniemy, to my nie będą mieli miejsca, żeby zamontować kuchnię. Więc będziemy jechać. A na razie się skupię na tym, żeby posprzątać tutaj, chociaż tak nie wiem, czy to z jednej strony ma sens, bo jeśli Marcin będzie później malował, to i tak mnie obwali. Ale chcę mieć w głowie to, że chociaż tutaj trochę ogarnąć. Więc widzimy się później.
Mama, pomożesz mi to zanieść?
Gdzie?
Dzisiaj na kanale Martynka Mieszkanie i popatrzcie, wszystko jest dobre. Mam balkon. I jutro już tutaj przeprowadzamy się.
Tak, już masz prawie...
Ja mam wszystko ogarnięte. Tu mam biurko.
A zjadłaś ten jogurcik?
Tak. I mam krzesełko, tylko nie mam innego krzesełka.
To dobrze.